Święta, święta i po świętach. Witajcie, moi drodzy. Mamy kolejny słoneczny zimowy dzień. Na dworze jest rzeźko, idealna pogoda, żeby nakręcić dla Was kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się wszystkimi liniami pomocniczymi, które przychodzą mi do głowy, a które znajdują się na naszych dłoniach. Możliwe, że którąś z nich pominę, ale w razie czego możecie dać mi znać w komentarzu. No i przy okazji zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Te filmiki robię dla Was i miło widzieć, że ktoś je ogląda. No dobrze, a teraz przechodzimy już do tematu. Pierwszą linią pomocniczą, którą chcę omówić, jest pierścień Salomona, który znajduje się pod palcem wskazującym. To taki znak, który pokazuje, że jego posiadacz ma zdolności na przykład jasnowidzenia lub inny szósty zmysł. To dosyć charakterystyczna bruzda i bardzo trudno ją pomylić. Przebiega mniej więcej tak. Możecie zobaczyć u siebie, że naprawdę niewiele osób je ma. Drugą linią, o której chcę wspomnieć, są linie współczucia. Znajdują się bardzo blisko miejsca, w którym znajduje się pierścień Salomona. Dokładnie też pod palcem wskazującym. Przebiegają mniej więcej tak. Jak sama nazwa wskazuje, są odpowiedzialne za współczucie. Często są składową trójkąta odpowiedzialnego za tolerancję. Ten trójkąt powstaje z rozwidlenia na linii serca. W odcinku o tej linii jest trochę więcej na ten temat, ale tak w skrócie. Kiedy linia serca się rozwidla, jej zamknięcie może stanowić jedna z tych linii współczucia. Kolejną, trzecią linią pomocniczą, o której należałoby wspomnieć, jest obręcz Wenus. Występuje ona w tym miejscu i przebiega od palca środkowego aż po najmniejszy palec. Jest to linia odpowiedzialna za wrażliwość. Posiadają ją nie tylko osoby wrażliwe emocjonalnie, ale również osoby wrażliwe na piękno. Najłatwiejszy przykład to artyści. Na tym obszarze może znajdować się też następna linia pomocnicza. Linia szczęścia. Ponownie niewielu ją posiada, a bywa tak, że nawet jej posiadacze mają ją przekreśloną. Znajduje się ona pod palcem serdecznym, a dokładnie tutaj. Jest to taka dłuższa linia. I tak jak wspomniałem, może być na przykład przekreślona. Czasem zdarza się, że tych linii jest tutaj kilka, ale ciągną się w stronę najmniejszego palca. To tak zwane linie lecznicze. Dlaczego lecznicze? Bo cechują osoby, które mają tak zwane dobre ręce.
Dobre dlatego, że na przykład potrafią przynosić ulgę w cierpieniu, ale też sprawiają, że za sprawą ich dotyku wszystko rozkwita. Idealnym określeniem tutaj byłoby pielęgnujące. Te linie doskonale obrazują osoby, które potrafią na przykład opiekować się kwiatami, domem, chorymi, odnoszą się dobrze do zwierząt. Blisko tych linii znajdują się następne linie, o które pytacie najczęściej, może zaraz po długości linii życia. Są to linie dzieci. Trudno je odczytać, głównie dlatego, że pokrywają się często z liniami leczniczymi. Ale łatwo je zlokalizować, dlatego że znajdują się bezpośrednio pod najmniejszym palcem. Tu też ważna jest ich długość. Mówi się, że krótkie linie to chłopcy, długie linie to dziewczynki. I za każdym razem to podkreślam, nie oznacza to typowo linii dzieci, raczej bardziej ten potencjał, który mamy. Może się więc zdarzyć, że tych linii będzie tam nawet około 10, ale na przykład dzieci będziemy mieli dwoje lub troje. Jednak, co jak co, mamy po prostu takie możliwości. I czasem też tak żartobliwie wspominam, że jest to pokład naszej cierpliwości, którą możemy zużyć na wychowywanie następnych dzieci. No ale żeby formalności stało się zadość, te linie znajdują się tutaj. I tak, długie dajmy dla przykładu na dziewczynki, krótkie na chłopców. Kolejność może być różna, ale często się zgadza. I to są linie, które bardzo często mnie zaskakują. Zwłaszcza, że wspominam, ma pani potencjał na 4 dzieci, a ona mówi, tak, zgadza się, mam 4 dzieci. Tak więc ja do tych linii podchodzę z dystansem, jednak po moich klientach widzę, że to faktycznie się zgadza. I tu obok znajdują się linie, o które też bardzo często pytacie. Myślę, że jest to numer 3, jeśli chodzi o najczęstsze pytania. Linie związków. Znajdują się na krawędzi dłoni i raczej przedstawiają tylko te poważne związki. Co ciekawe, podobnie jak linie stresów, tak i te potrafią znikać. No nie jest to najlepszy znak, chociaż to zależy. No i najważniejsze, znajdują się tutaj. Żeby je dokładnie zobaczyć, należy obrócić dłoń. O, tutaj. Tak jak przed chwilą wspomniałem, na naszych dłoniach pojawiają się też linie stresu, no, które potrafią znikać. Tak, to prawda, są to linie znikające najszybciej. Czasami wystarczy na to gdzieś około 2 tygodni odpoczynku. Linie stresów najczęściej lokalizujemy również na małym palcu, ale tu. Chociaż jeżeli tych stresów jest dużo, potrafią się przenosić również na inne palce. Bardzo podobne do nich są linie problemów, jednak te nie znikają tak szybko. Linie problemów pojawiają się tutaj.
Nigdy nie jest dobrze, jeżeli linia problemów przecina linię życia. Znaczy, że jest to problem, który będzie miał wpływ na nasze życie. Może to być choroba, może być to też coś innego. Ale nigdy nie jest to coś banalnego. To często są tak duże zagrożenia, że mogą przerwać nasze życie. Jednak nie jest tak do końca źle. Chronią nas przed nimi linie siostrzane. To długie linie biegnące równolegle do linii życia. Najczęściej przebiegają tak. Może być ich kilka, dwie, nawet trzy. Są taką tarczą broniącą nas od problemów. Nazywa się je siostrzanymi lub linią anioła stróża. Często się zdarza, że to jednak rodzeństwo jest dla nas tą tarczą, która bierze na siebie większość tych problemów. Ale czasami się zdarza, że nie mamy rodzeństwa lub jesteśmy z nim skłóceni, a jednak i tak czujemy jakąś protekcję. Może to być anioł stróż. Tu zdania są naprawdę mocno podzielone. A co jeżeli na przykład tych linii mamy dwie? No wygląda na to, że po prostu mamy podwójną ochronę. Z czego na przykład ta druga linia może przebiegać również równolegle przez całą długość, ale mogą być też to linie przerwane i ta druga linia może przebiegać w późniejszym okresie. To znaczy, że też w późniejszym okresie naszego życia będziemy mieli tą ochronę. Kolejną linią pomocniczą, o której był już filmik, jest linia zdrowia. Przechodzi ona mniej więcej tak. W mojej playliście na pewno znajdziesz do niej odnośnik. Ale postaram się ją przypiąć też u góry. Blisko centrum dłoni znajduje się też następna linia. Linia Słońca lub też zwana linią Apolla lub linią sukcesu. Jest to linia pokazująca zdeterminowanie. Przebiega często równolegle wzdłuż linii przeznaczenia. Wracając jednak na krawędź dłoni, znajdują się też tutaj linie podróży, odpowiedzialne za nasze podróże. Jednak nie są to podróże w stylu do pracy, a coś takiego znaczącego, podróż, która często zmieniła nasze życie. No i oczywiście nie musi być to podróż fizyczna, może być to również podróż mentalna. Warto również wspomnieć, że na krawędzi znajduje się też linia uzależnień, a także linia intuicji. Chociaż za intuicję bardziej uważa się tak zwane M. M jest połączeniem linii serca, linii przeznaczenia, linii głowy i linii życia. No i chyba to tyle tych linii pomocniczych, które przychodzą teraz mi do głowy. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, to jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania, zostawienia łapki w górę, komentarzu. No i standardowo, jeżeli znalazłeś ten filmik na forum, możesz zostawić zdjęcie swojej prawej dłoni, dokładnie tego obszaru, A ja powiem Ci, jaki masz potencjał na ilość Twoich dzieci. W tym odcinku to już tyle. Dzięki za oglądanie. Pa!